Gabriela Zapolska, Moralność Pani Dulskiej. Przeczytamy kilka scen z aktu drugiego. Nie ma tego aż tyle.
Tylko że musicie wyłapywać, kto jest kim, bo sami nie wiemy.
Bo nie ma nas aż tak wielu, <laughs> żebyśmy mogli się podzielić na role, tak jak jest zgodnie tutaj z utworem. Scena siódma. Zbyszko!
Nie położyłaś się?
Nie mogę, jeszcze mi gorzej. Czy ci nie przeszkadzam?
Nie. Ty jeszcze z całej familii jesteś najmożliwsza.
Może dlatego, że jesteś chora, więc jest w tobie...
To ja czytam.
<laughs> Przepraszam. Przepraszam. No bo mam inną książkę niż poprzednio. Dobrze, to może zaczniemy jeszcze raz, bo tego nie ma dużo.
Tak.
Przepraszam. Scena siódma. Zbyszko.
Nie położyłaś się?
Nie mogę, jeszcze mi gorzej. Czy ci nie przeszkadzam?
Nie, ty jeszcze z całej familii jesteś najmożliwsza. Może dlatego, że jesteś chora, więc jest w tobie coś milszego, coś innego jak u tamtych.
Co innego. I czy myślisz, że dlatego, że jestem chora?
Tak, nie masz dużo sił życiowych, więc nie idziesz rozbijając łokciami przez życie, ale się skradasz. Rozumiesz, co?
Tak. Mnie się także zdaje, że ja się wszystkim usuwam. Że mnie lada chwila ktoś potrąci, że...
To źle. Panna Dulska powinna iść naprzód tak, rozumiesz. Ktoś potrąci, ty jego. To powinna być nasza zasada. Jak najwięcej miejsca. Für die obere 10.000 Millionen Kotunen.
Zbyszko, dlaczego ty nas wszystkich tak nie lubisz?
Za mało nie lubisz. Ja was wszystkich nienawidzę i siebie razem z wami.
Siebie nienawidzisz także, a ja znowu. Pozwól mi trochę z tobą porozmawiać, dobrze? Jak szara godzina nadejdzie, to ja dałabym wszystko, żeby móc z kimś dobrze, cicho, spokojnie porozmawiać. Tylko że u nas to niepodobna, jak w tartaku. Mama mówi, że pracuje, ale przecież można i myślą popracować, prawda, Zbyszku?
Mów, mów.
Ty siebie nienawidzisz, a ja to siebie żałuję, strasznie. Nie dzieje mi się nic złego. Mam ojca, mam cię, was, chodzę na pensję, jestem prosta, dbają o mnie, dają mi żelazo, nacierają wodą, uczę się wszystkiego, a przecież, przecież Zbyszko, mnie się zdaje, że mi się dzieje jakaś krzywda, że mnie ktoś więzi, że mi ścisnęło gardło, że... Ja ci tego opowiedzieć nie mogę, ale...
To źle, Melo.
Że ty tak się czujesz źle. Najlepiej pozbądź się tych sensacji. Niedługo wyrośniesz, pójdziesz dobrze za mąż i będziesz świat rozbijać łokciami.
Nie, ja pójdę do klasztoru.
Gadanie. Głębsza warstwa weźmie górę. Będziesz taka jak mama.
Ojciec przecież łokciami ludzi nie rozstrąca.
Bo ojciec wybrał dogodniejszą drogę. Mama za niego łokciami się przez świat przepycha, a on za nią.
To wszystko bardzo jakieś smutne.
Koń by zapłakał.
Ty ze wszystkiego się śmiejesz.
Tak śmieją się wisielce.
Zbyszko!
Co jeszcze?
Chciałam ci coś powiedzieć, ale nie będziesz krzyczał? To widzisz z najlepszego serca, bo wtedy, jak ja widziałam ciebie i Hankę, tak mnie skrzyczałeś strasznie, a ja właśnie...
Co? Czego ty o tym mówisz?
Bo mi żal i ciebie, i Hanki. Ja ciągle o was myślę, ja się nawet za was modlę, bo wy musicie być bardzo nieszczęśliwi.
My? Dlaczego?
Jakże? Ona prosta sługa, ty urzędnik z prokuratorii skarbu. Jakże i kochacie się, to bardzo smutne. Mamcia będzie się bardzo sprzeciwiać.
Sprzeciwiać?
No jak będziecie się pobierać?
Czyś ty oszalała, ja z Hanką?
No cóż z tego, że ona niby niżej? Przecież Zygmunt August i Barbara.
Ty jesteś jeszcze głupsza, jak myślałem.
Proszę cię, tylko mi nie wymyślaj. Ja będę po waszej stronie, ja nauczę Hankę mówić po ludzku i jeść widelcem i będę ją uczyć tego, co umiem i że ona będzie tak jak my. Ja wam dopomogę.
Ty jesteś okaz.
Tylko jest coś, co mnie bardzo martwi. Nie wiem, czy ci to powiedzieć.
No, wyduś.
Tylko ty Hance tego nie mów, daj słowo. Oto Hanka ma na wsi narzeczonego. Tak, tak, ale nie martw się. Ona go nie kocha. To finansfach. Ja znalazłam korespondentkę od niego do Hanki. Tam było ślicznie napisane, panno Haniu, szanowna pani, gołębiem ślę tę kartę pod nóżki panny i pytam, czemu pisanie od niej takie rzadkie. Tak było, o, gołębiem, to ładnie. Choć na tej kartce nie było gołębia, tylko była różowa świnka i cztery prosięta, ale on zawsze tak z serca to napisał. I on ją musi kochać tylko, że ona mu nic nie odpisuje i to źle z jej strony, bo on tam pisze.
Proszę cię o jedno. Nie wtrącaj ty się w te sprawy. Głowa cię boli, idź, połóż się.
Ja tylko tak z dobrego serca.
Ja wiem.
I nie gniewasz się?
Nie, chodź, pocałuj mnie.
To ty mnie nie nienawidzisz?
Nie, teraz nie.
Dziękuję ci. Tak miło, kiedy ktoś łagodnie mówi. Dziękuję ci, Zbyszko.
Scena ósma. Proszę pana.
I co, i co?
Tak jest, jak mówiłam.
Ładna historia, a to pech.
Co ja teraz zrobię?
Jedź do domu.
Ale żeby mnie tatko skórę zdarli, nie pojadę.
Zresztą nie bycz, jeszcze daleko, może się co zmieni.
Ale takim jak ja, to cygany los wyklną. Mnie zawsze najgorszy się trafi. Potrzebne mi to było. Boże, Boże, to chyba się utopić.
Dużo by ci pomogło.
Śmierć na wszystko pomoże.
Głupia jesteś.
Ale...
Cicho bądź, nie płacz, bo mnie diabli wezmą.
Proszę pana, co ja teraz zrobię?
A to pech, a to pech.
Scena dziewiąta. Hanka. Ja słyszałam, że się Zbyszko o coś na ciebie gniewał, prawda?
Nie.
Ale słyszałam i boję się, że to przeze mnie. Pewnie o tego narzeczonego, co go masz na wsi. Ale dlaczego Hanka się z tym kryła? Tylko teraz to już trzeba przestać do niego pisać. No co się tak patrzysz na mnie? Ja wszystko wiem. No wszystko, co ciebie i Zbyszka dotyczy. Rozumiesz? I nie trzeba się bać. Ja będę z wami. Ojca też na waszą stronę przekabacę. Wszystko się zmieni i gdy już ślub się odbędzie...
Ta, co panienka mówi. Któż by się ze mną teraz ożenił?
Jak to? Kto?
Ano, któż by cudze dziecko wziął?
Cudze dziecko? O czym ty mówisz, Hanka? A może ty już wdowa, że masz dziecko i tego Zbyszkowi nie mówisz?
Cóż panienka mówi, że wszystko wie?
No, niby ty i Zbyszko, to będzie mezalians, ale trudno. Dlaczego nic nie mówisz? Hanka, dlaczego ciągle płaczesz? Przecież ja do ciebie z najlepszą intencją. Nie płacz, to się jakoś ułoży.
Nic się nie ułoży. Pomsta na mnie, nieszczęście. Och, czemuż ja się orodziłam?
Boże, nie płacz, Hanka!
A żebym nogi połamała, nimem tu nastała.
Hanka, nie płacz, bo mnie serce pęknie.
Niech mnie panienka puści.
Scena dziesiąta.
Jest tu kto? W kuchni drzwi otwarte. Cóż wy tu robicie po ciemku? Co Mela ma za konszachty ze sługą?
To żadne konszachty, tylko całkiem co innego. Hanka jest bardzo nieszczęśliwa, a ja ją pocieszam.
Najlepiej zapal lampę. I dlaczegoż to Hanka taka nieszczęśliwa?
Ach, to straszna historia.
Niech mi ją Mela powie.
Nie mogę, ciociu, nie mogę, ale to jest okropne. To może się strasznie skończyć.
Najlepiej mi powiedzieć. Może ja znajdę jaką radę.
To prawda. Ciocia taka mądra, to najlepiej potrafi z mamcią sobie poradzić.
A cóż tu mama będzie mieć do czynienia?
Ja cioci powiem. Wszystko jak na spowiedzi, ale ciociu, jak ciocia mnie zdradzi, że to ja, to ja już nie wiem co. Ciociu, ciociu, tu stało się nieszczęście. Zbyszko zakochał się w Hance.
<laughs> Tylko tyle?
Ciociu, niech się ciocia nie śmieje. To Bóg wie, co z tego może być, bo mama nie pozwoli na to małżeństwo. Zobaczy ciocia.
Najprzód skąd to wiesz?
Ja podpatrzyłam niechcący. Jak Bozie kocham, ja zaraz potem oczy zamknęłam.
Lepiej było przedtem. Cóżeś widziała?
Ciociu, oni się muszą pobrać, oni się już całują.
<laughs> No, skoro się już całują.
Tak, tak, ja odkąd to zobaczyłam, to sypiać nie mogę już zupełnie. Co sobie przypomnę, to mną coś tak dziwnie zatarga i płakać mi się chce, i smutno, i miło, ale to ja, a mama to z pewnością Zbyszka przeklnie.
Nie bój się, cielątko, mama Zbyszka za to nie przeklnie.
Żeby to jeszcze tylko, ale jest jeszcze dużo, dużo komplikacji. Jest jeszcze finanswach tam na wsi, potem to już nie wiem. Jest jeszcze cudze dziecko.
Cudze dziecko?
No tak, Hanka mówiła.
No, No i jak mówiła?
Ja jej mówię, pójdziesz za mąż, niby za Zbyszka. Ja ciągle myślałam, a ona nie płacze, ale ryczy i woła, a kto mnie teraz z cudzym dzieckiem weźmie?
Tak powiedziała?
Ciociu, ja nigdy nie kłamię, tylko ja tego wszystkiego ani weź, ani pokombinować nie mogę, a ciocia co rozumie?
Rozumiem, rozumiem.
Niech mi ciocia wytłumaczy, moja najdroższa.
Nie, panienko, ja ci tego nie wytłumaczę. Tylko niech Mela pamięta. Trzymać języczek za zębami. Ani słowa o tym do nikogo. Ani słowa. I dalej nie podpatrywać. Jakby się coś znów zobaczyło, oczy zamknąć.
A ciocia się tym zajmie.
Może.
Moja ciociu święta, oni się jeszcze wykradną albo zabiją. Tak było w Kijowie. Cicho, Zbyszko!
Scena 11. Jak się masz? Wychodzisz?
Tak.
Znów się puszczasz?
Znów?
Siedziałeś przecież częściej już w domu.
Widocznie mam już dosyć.
Szkoda, lepiej usiądź. Utyłeś trochę.
Zbyszko, zaraz wrócą wszyscy, będzie herbata.
Nie czekajcie na mnie.
Mama będzie znów zła.
Dajcie mi spokój.
Mógłbyś być grzeczniejszy.
Po co?
Choćby ze mną tak się zachowujesz.
Moja droga, raz chcesz, aby ci uchybiać i aż prosisz się o to znów, aby cię szanować. Wybierz już raz matrona czy kokota.
Najlepiej zrobię, jeśli z takim brutalem mówić nie będę.
Najlepiej, a przestań się malować, bo wyglądasz jak kamienica odnowiona przez cesarza. Bądź zdrowa.
Tak. Ej, żebyś nie pożałował twojej brutalności.
Ja nigdy niczego nie żałuję.
On znów taki zły jak dawniej. I z Hanką tak się kłócili, tak się kłócili. O, mamcia idzie przez kuchnię.
Scena 12.
Jak się masz? Cała jestem wzburzona.
O cóż chodzi?
W tramwaju znów awantura. Jak Hesia siedzi, to przecież wygląda na dziecko, co nie ma metra wysokości. Mówię jej, skurcz się.
Proszę mamy.
Ona na złość się wyciąga i zaraz potem z konduktorem secesja. Wszyscy się patrzą.
Ach, bo ten cent czy dwa.
Kto nie szanuje grosza, ten nie wart. Hanka nakrywa i my tu pijemy herbatę teraz, bo piec w jadalni coraz gorszy.
Czemu go ciocia nie poprawi?
Albom ja głupia i tak na przyszły rok nie będę tu mieszkać, tylko wynajmę. Wtedy mi lokator piec poprawi. Idę włożyć szlafrok, Hesia przebrać się, Mela, zajmij się herbatą.
Dziś była marna lekcja. Dobrze zrobiłaś, że cię nie było. Same sztubaki.
Hanka, cóżeś tak zmizerniała?
Zęby mnie bolą.
Zęby? Żywo, samowar, bułki, wypijesz z nami herbatę?
Dobrze.
Szczęśliwa jestem, że już jestem w domu. Dla kobiety nie ma jak dom. Ja to zawsze powtarzać będę. Zawołajcie Zbyszka.
Zbyszko wyszedł, wyszedł, ale pewnie zaraz wróci.
A mówiła ciocia, że się poprawił.
Bo też tak jest, przekonał się, że nie ma jak dom i rodzina. Musiało coś wypaść.
Wcale nie. Mówił, że mu zbrzydł ten dom i ta rodzina.
Mówił?
Tak, przed chwilą. Zresztą nie mówił tak wyraźnie. Co mu tam zbrzydło, nie wiem. Dość, że poszedł.
Będzie się znów lumpował. Patrz swego nosa. Z tym chłopcem już nie ma rady, już mu tak dogadzam, żeby go tylko w domu przytrzymać.
Proszę cioci, może właśnie dlatego osiąga przeciwny cel.
Nie rozumiem. Przecież gdzie może mu być lepiej jak w rodzinnym kole? Co ty za miny do ciotki wyprawiasz?
Do mnie zdaje się cioci. A co do tego rodzinnego koła...
Co ty możesz wiedzieć o tym? Wiecznie tylko gdzieś latasz i przyznam ci się nawet, że zaczynają coś o tobie mówić.
O każdym mówią.
O tobie mówią to, co sama chcesz, aby mówili.
Na przykład?
Że jesteś kokietka. Wywołujesz taką opinię, dlatego o mnie tego nikt nie powie.
Mogłaby ciocia przy dziewczynkach nauk mi nie dawać.
To są dzieci, więc nie rozumieją, a potem niech nawet słyszą. To będzie dla nich nauką na przyszłość. To ich uczy, gdzie zaprowadzić może lekkomyślność i chęć przypodobania się.
Doprawdy, że ciocia dziwnie pojmuje gościnność.
Moja droga, ja przede wszystkim pojmuję moralność i tę mam na względzie, czy tu w domu, czy
To znaczy, że moje życie jest niemoralne.
na zewnątrz. Ciągle cię widzą na ulicy.
Nie mogę chodzić po dachach?
Ufarbowałaś włosy na rudo. Gdzie widziałaś uczciwą kobietę z rudymi włosami?
No, tego już nadto.
Wczoraj na przykład Krężlowa mówiła...
Już dosyć tego. Doprawdy, ciocia uwzięła się, aby mnie denerwować. Ja do cioci sprawnie zaglądam. A może także niejedno dałoby się powiedzieć.
Proszę, proszę, moje sumienie jest czyste i nie boję się dnia białego.
No, już lepiej tu w biały dzień nie zaglądać. Dopatrzyć by się tu można niejednego. A zresztą niech mnie ciocia nie wyzywa, bo doprawdy.
Proszę, proszę powiedzieć. Proszę się nie krępować.
Mam wzgląd na dzieci.
Hesia, Mela, proszę wyjść. Felicjan, i ty zabieraj się także. Proszę cię, mów, jesteśmy same. Mów, co mi masz powiedzieć.
Doprawdy, że ciocia zasługuje na to, ażeby się dowiedziała. I to cioci powiem, że jeżeli ciocia do mego domu zagląda, to przede wszystkim ciocia powinna swój zbród oczyścić.
U mnie nic brudnego się nie dzieje, a przynajmniej po ulicach mój dom nie jest głośny.
Będzie, będzie, jak się porządnie rozkrzyczy w swoim czasie.
No cóż to za iluzje?
Wytłumaczę, jak mnie ciocia na chrzciny poprosi.
Moja pani, niesmaczne żarty. Ja i Felicjan już dawno głupstwa wybiliśmy sobie z głowy.
Ja też nie mówię, że ciocia będzie matką, ale babką.
Co? Jak?
Zbyszko się o to postarał.
Zbyszko, Zbyszko!
I Hanka.
Jezus Maria, co? Jak? Kłamiesz, kłamiesz. Chcesz mnie chyba zabić. Strach, nie dość, że mnie delożowali stróża, jeszcze takie coś wymyślają.
Ja kłamię. Najlepiej niech ciocia sama się Hanki zapyta.
Skandal. Hanka, Hanka, chodź tu w tej chwili.
Ja wolę tego nie słyszeć. Idę do dziewcząt. A jak ciocia się przekona, że nie skłamałam, to mnie ciocia przeprosi.
Jutro rano. Hanka! Hanka!
Wielmożna pani wołała? Ja do magla.
Hanka, odpowiadaj, ale tak jak przed księdzem. Czy to prawda, że ty jesteś? Że... Odpowiadaj!
Tak, proszę wielmożnej pani.
Może kłamiesz? Może chcesz naciągnąć?
Nie kłamię.
Jak Boga chcesz mieć przy skonaniu?
Jak Boga chcę mieć przy skonaniu.
Oddam ci książeczkę. Zapłacę do pierwszego i wynoś się.
Ja wolę pójść zaraz.
Tak będzie lepiej. Pakuj się. Połóż bieliznę. Ja takich dziewczyn, co o swoją dobrą sławę nie dbają, nie mogę u siebie trzymać. Wyniesiesz się zaraz. Idę po książeczkę.
Hanka?
Co?
Co? Co się stało?
Wielmożna pani wyrzuca mnie.
Zobacz się z panem Zbyszkiem.
Ale co mi tam? Niech ich za moją krzywdę.
Ciociu, ciociu, i co? I co? Ja się tak boję. Idź do siebie, nie pokazuj się.
Boże mój, ciociu, niech ich ciocia nie opuszcza.
Ty tutaj? To dziwne. Tam twój oficer spaceruje przed bramą i czeka.
A tobie co do tego? Patrz lepiej, żebyś tu nie miał to, na coś zasłużył.
Cóż to za ton?
To ty zmień twój ton, będziesz ty inaczej za chwilę śpiewał. Wydały się twoje sprawy z Hanką.
A psia krew.
Aha, klnij, dużo ci pomoże. Matka Hankę teraz wypędza. Ciekawa jestem, co twój honor uwodziciela ci teraz zrobić dla twej ofiary każe.
Żmija!
Byłam pewna. Kapelusz w rękę i fiut.
Milcz, nie doprowadzaj mnie do pasji.
Scena kolejna.
Hanka, a ty tu? Nie wychodź, mam z tobą porachunek.
Tak, tak, wiem już, o co chodzi. Pokazałaby mama wiele taktu, gdyby o tym nie mówiła.
Taktu? Taktu? Ty śmiesz mówić o takcie? Ty, który taki skandal wywołałeś pod rodzicielskim dachem? Jak się to rozniesie po ulicy, to chyba dom sprzedać i wynieść się do Brzuchowic czy na Zamarstynów.
To moja rzecz.
Bezwstydnik. Do tego doprowadzić, żeby mi potem byle kto oczy tym wykalał.
O, przepraszam, tym byle kto to mam być ja? Tego już zanadto. I ciocia tak mówi. A czy wie ciocia, że ja potrzebuję tylko dwa słowa powiedzieć, aby ta śliczna historia inaczej wyglądała?
Co powiesz, to będzie kłamstwo. Takiej jak ty nikt nie uwierzy.
Jaka ja jestem, to jestem, ale nigdy nie dopuściłabym się tego, czego się tu dopuszczono.
Wiedz o tym, że ciocia o Hance od początku wiedziała.
Nieprawda.
Aha, nieprawda. Przez palce się patrzyło. Przez palce! Dopiero teraz, jak grozi głośny skandal, to na Zbyszka. Na Hankę!
A to ładna historia. I w jakim celu?
Żebyś w domu siedział.
A, rozumiem.
Ona kłamie.
Ona prawdę mówi, to bardzo na maminą moralność patrzy.
Kłamie!
Nie kłamie!
Prawdę mówi, ja to czuję, ja to wiem. To jest to, co tu pełza tak brudno, tak ohydnie. Co to za ścianę byle nie wyszło, ale kto wiatr sieje, ten burzę zbiera. Hanka!
Zbyszek.
A chce mama wiedzieć, co zrobię? Chce mama wiedzieć? Ja się z Hanką ożenię.
Jezus Maria, szlag mnie trafi.
Mamo, wybacz im, błogosław.
Odczep się.
Hanka, rzuć te łachy, zostaniesz tutaj na zawsze.
Kiedy mi pani wypowiedziała.
Zostaniesz, ja się z tobą żenię.
Rany boskie. Ja nie pozwolę.
To się na nic nie zda.
Zbyszko, upamiętaj się!
Felicjan, widzisz, jaką twój syn daje nam synową? No ruszże się, ty ojciec, przeklnij go, czy co, może się upamięta.
To na nic, tak będzie. Nieraz taka szpetota unurza się we własnym błocie.
Rany boskie, jak mi się kto spyta, jak moja synowa z domu?
To pewnie mama, to powie mama, że nie z domu, ale z chałupy. To będzie najgorsza kara. Hanka padnij do nóg i prosi o błogosławieństwo.
Proszę wielmożnej pani, ja przecież...
Idź precz, Felicjan, odezwij się.
A niech was wszyscy diabli!
Nie wytrzymam, daję słowo, nie wytrzymam.
Siadaj, Hanka, siadaj rzędu obok mamy. Teraz tu twoje miejsce.
Zbyszko!
Siedź, nie ruszaj się.
Ja chcę otworzyć.
Ktoś idzie.
Niech kucharka idzie otworzyć i powie, że obie panie Dulskie przyjmują.
Dziękujemy.